No my już trzeci rok tutaj startujemy, jesteśmy z Bydgoszczy. W tym roku trochę mniejsza ekipa przyjechała niż w zeszłym, ale jest fajnie, także <laughs> no zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Trasa rowerowa, crossowa jest trochę zmieniona i trochę więcej jest góreczek z piachem. Ja nie jestem jakąś fanką crossu, więc troszkę się właśnie stresuję tym faktem, ale mam nadzieję, że no jakoś trzeba będzie tak <laughs> to zrobić.
Ja z kolei mam start jutro, olimpijkę i też nasze dzieciaki startują w różnych tam dyscyplinach. Co, będzie dobrze, nie? Tak mi się wydaje.
Super trasa, piękne jezioro, malownicze widoki. Dobrze, że tutaj szef ostrzegał, żeby się nie zagapiać na jezioro w Szczycionku, bo tam było bardzo wąziutko. Ale po tych innych trasach, w których brałem udział, to mi się bardzo podoba. Pierwszy raz w Szczytnie, no chciałbym wrócić na następny rok.
Pływacka fajna, woda ciepła prosto, natomiast w lesie no, w zeszłym roku było inaczej, nie? Z tego co wiem. Dużo skrętów, zakrętów, znaczy generalnie wszyscy to mówią, że trasa była trudna, no ale to jest trasa MTB, więc jak ktoś przyjeżdża na zawody MTB, to niech się cieszy z tego. My uważamy, że trasa była super, bieg tak samo jak zwykle, wszystko gra, także przyjeżdżajcie do Szczytna. <laughs>
Cały triatlon bardzo w porządku, pływanie idealne, fali nie było, 500 metrów średnio pokonałem, jaki numer, taki wynik. Na rowerze piękna triatlonowa jazda, typowo crossowa, dużo piachu, dużo zieleniny, mało asfaltu, to się chwali. Bieg idealny, wzdłuż naszego jeziorka, prosty, krótki temat, dziękuję bardzo.
Nie wiem, kiedy ostatni raz startowałem, 27, może 28 lat temu, to nie ma znaczenia, bawię się na maksa. Mam nadzieję, że mnie nie utopią. Przyjadę tutaj rowerem z powrotem i na mecie stanę i powiem: Jurek, potrafiłeś to zaliczyć. Powodzenia.
Jak z czasami?
Myślę, że w tym roku chyba będzie gorszy niż rok temu ze względu na bieganie. Strasznie mnie odcięło i nie było siły w ogóle w nogach. W ogóle pary nie było. Nie było przyspieszenia i tego mi zabrakło na bieganiu.
Udało nam się wszystko połączyć. Igrzyska w Japonii, wspaniała sprawa, kibicujemy naszym sportowcom. Triatlon po raz kolejny, mistrzostwa Warmii Mazur w boksie, no i oczywiście w tle ten zamek krzyżacki, wiadomo, Sienkiewicz, Danuśka, Jurand. Tym żyjemy, cieszymy się bardzo, że tak dużo turystów przyjechało i zawodników na te zawody.
Przekonałem się do tego, żeby wziąć udział dzisiaj w całym dystansie. Rok temu byłem u Was i wziąłem udział w sztafecie, było niesamowicie, stąd też inspiracja do tego, aby dzisiaj spróbować sił i spróbować zmierzyć się z całym dystansem olimpijskim. Trochę się stresuję, trochę się boję, ale chyba to normalne. Życzę wszystkim powodzenia, przede wszystkim bezpiecznego startu. No i mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Pogoda wyśmienita, zatem nie powinno być najgorzej. Pozdrawiam raz jeszcze wszystkich, cześć.